W ostatnich latach firma Ursus, znana z produkcji ciągników i maszyn rolniczych, przechodziła znaczące zmiany własnościowe. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Sąd Okręgowy w Warszawie ogłosił upadłość Ursus S A. W wyniku postępowania upadłościowego majątek Ursusa został wystawiony na sprzedaż. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku syndyk masy upadłości ogłosił konkurs ofert na zakup przedsiębiorstwa z ceną wywoławczą obniżoną do dziewięćdziesięciu dziewięciu milionów złotych. Jednak kolejne próby sprzedaży nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Ursus, ikoniczny polski producent ciągników rolniczych, został sprzedany spółce M I Crow za kwotę siedemdziesięciu czterech milionów złotych. Transakcja odbyła się po obniżeniu początkowej ceny wywoławczej, która wynosiła sto dwadzieścia pięć milionów złotych. Nowy właściciel, związany z ukraińskim przedsiębiorcą Olegiem Krotem, przejął prawa do legendarnej marki Ursus, zakłady produkcyjne zlokalizowane w Dobrym Mieście i Lublinie, dokumentacje techniczne, maszyny oraz zapasy magazynowe. Co ciekawe, spółka M I Crow, zarejestrowana w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, działa w branżach niezwiązanych bezpośrednio z rolnictwem. Według danych z Krajowego Rejestru Sądowego firma zajmuje się produkcją statków powietrznych, statków kosmicznych, konstrukcji metalowych, a także broni i amunicji. Nowy właściciel zapowiedział, że Ursus zostanie w pełni zmodernizowany. Zakłady mają być dostosowane do produkcji maszyn przyszłości, co może oznaczać nowe kierunki rozwoju, łączące tradycje z nowoczesnymi technologiami. Ta zmiana może być początkiem nowego rozdziału w historii tej kultowej polskiej marki. Przejęcie Ursusa przez spółkę M I Crow otwiera szerokie możliwości zarówno pod kątem biznesowym, jak i strategicznym. Oto najważniejsze korzyści, jakie nowi właściciele mogą osiągnąć dzięki tej transakcji. Po pierwsze, znana i prestiżowa marka. Ursus to marka z ponad stutrzydziestoletnią tradycją, rozpoznawalna w Polsce i na wielu rynkach międzynarodowych. Zdobycie praw do nazwy i logotypu Ursusa daje nowym właścicielom możliwość wejścia na rynek z produktem, który już ma ugruntowaną pozycję i cieszy się zaufaniem klientów. Renoma marki może być wykorzystana nie tylko w sektorze rolniczym, ale także w innych branżach, w które M I Crow planuje wejść, na przykład w produkcji maszyn przemysłowych lub pojazdów specjalistycznych. Po drugie, infrastruktura produkcyjna. Zakłady w Dobrym Mieście i w Lublinie to gotowe do użytku fabryki, które mogą być wykorzystywane zarówno do produkcji ciągników i maszyn rolniczych, jak i do realizacji nowych projektów technologicznych.
Dzięki przejęciu Ursusa nowi właściciele uniknęli konieczności budowy nowych zakładów od podstaw, co pozwala zaoszczędzić ogromne nakłady czasu i pieniędzy. Infrastruktura Ursusa umożliwia szybkie rozpoczęcie działalności produkcyjnej i elastyczne dostosowanie jej do różnych celów. Po trzecie, dokumentacja techniczna i tak zwany know-how. Razem z przejęciem Ursusa M I Crow zdobyło dostęp do dokumentacji projektowej i technologicznej ciągników oraz innych maszyn rolniczych. To gotowe rozwiązania, które można dalej rozwijać lub modyfikować, co znacznie skraca czas wprowadzania nowych produktów na rynek. Co więcej, dokumentacja ta może być przydatna w adaptacji technologii rolniczych do innych sektorów, na przykład w produkcji pojazdów specjalistycznych czy maszyn przemysłowych. Po czwarte, zasoby magazynowe i park maszynowy. Nowi właściciele zyskali również gotowe maszyny i zapasy magazynowe Ursusa. To oznacza możliwość sprzedaży istniejących produktów niemal od razu po przejęciu, co może przynieść szybki zwrot z inwestycji. Maszyny i sprzęt fabryczny mogą również być wykorzystane do rozwinięcia nowych linii produkcyjnych, na przykład w branży metalowej lub konstrukcyjnej, co jest jednym z obszarów działalności M I Crow. Po piąte, możliwość dywersyfikacji działalności. Ursus daje nowym właścicielom możliwość rozszerzenia działalności na branżę rolniczą, ale nie jest to jedyny kierunek rozwoju. Zakłady produkcyjne i zasoby technologiczne Ursusa można przystosować do produkcji maszyn dla innych sektorów, takich jak konstrukcje metalowe, pojazdy specjalistyczne czy nawet sprzęt wojskowy. To wszystko doskonale wpisuje się w zakres działalności M I Crow. Nowi właściciele Ursusa zyskali nie tylko markę i zakłady produkcyjne, ale także potencjał do dalszego rozwoju w wielu branżach. To przejęcie to strategiczna inwestycja, która może połączyć tradycję Ursusa z innowacyjnymi technologiami przyszłości. Daj znać, co o tym myślisz, zostaw komentarz i łap